Cześć, witajcie, jesteśmy w Sandomierzu, na Wiankach. Dzisiaj pierwszy dzień lata, ognisko obok już płonie, ludzie się powoli zbierają, a my wybieramy się do centrum królewskiego miasta Sandomierz. Podróże z Czerehatem rozpoczynamy. Są dwie różne historie dotyczące nazwy miasta Sandomierz. Mi się podoba bardziej ta, że San do tego miasta domierza, chociażby z tego powodu, że Czerehat jest z Sanoka, a wiadomo, San przez Sanok przepływa. No ale w związku z tym, że właśnie tutaj niedaleko ten San wpada do Wisły, można spotkać takie oto ptaszyska, pociumać łabędzia. Niestety nie dzieje się z nim nic, co mogłoby się dziać na przykład z żabą albo brzydkim kaczątkiem. W każdym bądź razie tutaj w Sandomierzu takie oto widzicie zwierzęta wielkie pływają. Jeszcze jak zobaczycie tutaj jeszcze jest kaczka. Znajdujemy się na sandomierskim rynku przy słynnej studni. Niestety trochę trudno pokazać piękno tego miejsca ze względu na to, że jak za chwilę sami zobaczycie, otacza nas szwarc, mydło i powidło. Jedyne co pozostaje mi powiedzieć, że musicie uwierzyć na słowo, że jak tutaj nie ma tych straganów, jest naprawdę pięknie. Jak widzicie, nawet znajduje się za mną napis pieczywo z Wilna. Komu się opłacało do Sandomierza przywozić pieczywo z Wilna? Takie miejsca mają też swoje dobre zalety, bo popatrzcie, na przykład z kwiatu czarnego bzu ma to, słuchajcie, 36% i tutaj dzięki uprzejmości wino mistrza, wasze zdrowie. Zdrowe. Kochani moi, no cóż by powiedzieć w takim mieście, które ma taką tradycję kościołowo-katolicką, no cóż można lokalnego kupić? Po pierwsze, muza, jak słyszycie, daje radę, a teraz wam pokażę etykiety tego, co tutaj można kupić. Uwaga, jesteście gotowi? Proszę bardzo. Stara kurwica, pieprzona kurwica, przekurwica, czarnokurwica, kurwica góralska i po prostu kurwicy ile wlezie. To oto właśnie przysmaki lokalnego proboszcza, a kto wie, czy nie ojca Mateusza. No i trafiliśmy choć na trochę folkowych elementów, proszę bardzo.
Lira korbowa, tak, wino. Wino Maryna. Proszę bardzo. Mamy jeszcze złupcoki. No i znowu lira korbowa. A tu jest...
Tak, bo się bazuna skończyła, która gdzieś jest.
Bazuna się jeszcze skończyła. No i wyszło na to, że Sandomierz to po prostu wina, alkohole i inne rzeczy. To nieprawda, no po prostu trafiliśmy na jakiś targi sera. No i po prostu. No i to chyba jak na razie z dzisiejszego wieczornego spaceru tyle. Do zobaczenia na koncercie.
Zielonego pije, jeleń wodę pije, zielonego pije, jeleń wodę pije. Dla ciebie Jasieńko, dla ciebie ja żyję, dla ciebie Jasieńko, dla ciebie ja żyję.
Dobry wieczór, Sandomierz! Witamy Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj noc kupały, dzisiaj płoną ogniska, dzisiaj pleciemy wianki i szukamy dziewic. A to wszystko przy folkowej muzyce. Witajcie bardzo serdecznie i zapraszamy Was na gorące folkowe rytmy.
Rozgrzejemy się troszeczkę! Łapka w górę! Pomóżcie nam! Rozgrzewka i my tłuczemy komary!